Żeby zobrazować skalę problemu, warto również zauważyć, że od kilku lat liczba dzieci w naszych szkołach zmniejsza się i to bardzo, bardzo wyraźnie. Warto zacytować, że w przedziale lat od 2007 roku do 2010 liczba uczniów w zduńskowolskich szkołach zmniejszyła się o dokładnie 382. To tak naprawdę jakbyśmy nagle zamknęli jedną szkołę. Gdybyśmy tak literalnie chcieli to zdefiniować, to taka jest sytuacja w ciągu ostatnich czterech lat. Warto również zaznaczyć, że miasto Zduńska Wola w swojej polityce oświatowej, nie wiem czy do końca przemyślanej, w tym samym czasie utrzymało stan zatrudnienia nauczycieli, a nawet w tym samym czasie, porównując liczbę nauczycieli, to etaty zwiększyły się o 7. A więc to pokazuje, że gdzieś tam pojawił się ten dylemat związany z zmniejszaniem liczby uczniów w klasie i stosowaniem przez dyrektorów szkół odpowiedzialnych za proces organizowania edukacji, stosowaniem różnego rodzaju manewrów polegających na podziały na grupy, na właśnie tworzenie oddziałów po to, żeby stworzyć odpowiednią liczbę etatów wynikającą z zatrudniania nauczycieli. Chciałbym, żebyście Państwo przekazali taką wiadomość, że miasto Zduńska Wola w sposób niezwykle rozważny podchodzi do wielkiej wartości, jaką jest wyedukowany i przygotowany do pracy nauczyciel. Mamy świadomość, że nauczyciele w Zduńskiej Woli zdobyli odpowiednie kwalifikacje, kształcą się, zdobywają stopnie awansu zawodowego i w zdecydowanej większości w sposób bardzo odpowiedzialny traktują swoją pracę, mając właśnie na uwadze ten kapitał ludzki związany z zainwestowaniem w swoje wykształcenie.
Niemniej jednak trzeba mieć na uwadze również koszty. Koszty, które w sposób jednoznaczny, również wszelkie zewnętrzne scenariusze rozwojowe dotyczące miasta Zduńska Wola, sugerujące wydolność finansową samorządu, sugerowały, żeby bardzo, bardzo wnikliwie organizować edukację i żeby nie ugrząznąć w tych naprawdę bardzo, bardzo znaczących wydatkach, które sięgają już niemalże połowy budżetu miasta Zduńska Wola. Tak? I tu jest jakby, chcemy naprawdę w sposób odpowiedzialny również do środowiska nauczycieli wysłać sygnał, że to nie jest tak, że jest zły dyrektor, zły prezydent, który ma złą wolę, żeby skrzywdzić kogokolwiek. To by była naprawdę z poczucia odpowiedzialności, bo nie wyobrażam sobie, żebyśmy nie znaleźli takiego kompromisu, który z jednej strony da poczucie stabilności zawodowej kompetentnym nauczycielom, ale z drugiej strony da również poczucie dobrego gospodarowania publicznymi, samorządowymi środkami. Mam pełne zaufanie do dyrektorów szkół, którzy otrzymują od Biura Edukacji, od pani dyrektor Bryl-Szlagowskiej właśnie te analizy, które i te wytyczne, które sugerują potrzebę racjonalizacji, potrzebę utrzymania liczby dzieci w klasach na poziomie co najmniej 26. Bo tu mamy taką pułapkę, również związaną jednak z korzystnymi zapisami wypływającymi z karty nauczyciela, że oto samorząd musi wypłacać zgodnie z artykułem 30 na koniec roku uśredniać i wypłacać dodatkowe pieniążki z tytułu właśnie tych zapisów. I teraz tak, jesteśmy w takim dylemacie, czy dać więcej godzin nadliczbowych po to, żeby nie dopłacać na koniec roku dodatkowych środków. W zeszłym roku bodajże 800 tysięcy, w tym roku chyba około 400 tysięcy złotych. I ja rozumiem solidarność niektórych nauczycieli, bo wczoraj przyszły do mnie zdesperowane młode osoby i deklarowały, że chętnie oddadzą godziny nadliczbowe po to, żeby żeby utrzymać miejsca pracy dla koleżanek. Rozumiem, też pewno bym tak postąpił, ale z drugiej strony na koniec roku przyjdzie bezwzględne wyliczenie, że samorząd i tak, realizując zapisy prawa, musi wypłacić dodatkowe świadczenie wynikające z artykułu 30 Karty Nauczyciela. I to jest właśnie ten dylemat związany z tym, jak udźwignąć właśnie ten fakt, z którym trudno polemizować i dyskutować, że w Zduńskiej Woli mamy blisko 400 uczniów mniej, a nauczyciele pozostali w niezmienionej liczbie. I to jest wielki koszt, ale w tym pozytywnym też słowa znaczeniu, że myśmy nie stosowali, tak jak inne samorządy, dramatycznych decyzji mówiących o likwidowaniu oddziałów, wręcz o zamykaniu szkół, bo wielkie miasta mają z tym bardzo potężny problem, wokół którego również pojawiają się emocje i które no, nie są tak naprawdę przyjemne do zrealizowania, ale trzeba tutaj też patrzeć w sposób bardzo, bardzo odpowiedzialny i skoro jest się po tej stronie samorządowej i słucha się pani skarbnik miasta, która mówi bardzo wyraźnie: panie prezydencie, tam mamy naprawdę ogromne wydatki. Jeżeli nie będziemy tym wydatkom się przyglądać i próbować je udźwignąć albo na tym samym przynajmniej poziomie i nie generować większych, bo inaczej będzie to równia pochyła, która doprowadzi do braku wydolności finansowej samorządu. Jakie są środki zaradcze? Przede wszystkim staramy się utrzymać odpowiednią liczbę oddziałów w klasach, tak żeby w klasach było 26 uczniów. Ja przypomnę, jak byłem nauczycielem i gdy ja uczyłem, to myśmy mieli 36, 38. W szkole podstawowej numer 9, dzisiaj są to dwie szkoły, było ponad 1200 uczniów. 1200 uczniów. To pokazuje też, no i jakoś edukowaliśmy i to na, myślę, dobrym polskim poziomie. I to jest też skala jakby problemu. Kiedyś nam mówiono, że w sposób optymalny można edukować wzorowo wręcz, jeżeli ma się 18, 20 uczniów w klasie, ale na dzisiaj przynajmniej miasta Zduńska Wola nie stać jest na generowanie takiej dopłaty do edukacji, żebyśmy mieli uczniów w klasach po 20 uczniów. Musimy tutaj szukać tych rozwiązań, które pozwolą dobrze dopiąć te budżety, bo tak naprawdę dzisiaj już z wyliczeń pani dyrektor wynika, że brakuje nam na takie niezbędne inwestycje i zalecenia sanepidu blisko 90 tysięcy złotych.
Nie, to 1 675 000 te zalecenia sanepidu.
Prawda? Aha. 1 695 000, a 95 dotyczą...
5 to jest na wodę, ogrzewanie,
Aha, woda, ogrzewania, no wiadomo, że trzeba będzie gdzieś szukać potem na koniec rozliczeń budżetowych te środki, bo nie wyobrażam sobie, że nie było światła w szkole ani ciepłej wody. Prawda? Ale to pokazuje, że my naprawdę bardzo dramatycznie wyliczamy te wszystkie koszty i chcemy właśnie pokazać za pośrednictwem Państwa również miastu, mieszkańcom, że to nie jest proste. Bo gdyby było proste, to pewno byśmy nie dokonywali właśnie czasami takich dramatycznych decyzji związanych albo z wręczeniem wypowiedzenia pracy, bo to będzie wielka ostateczność, bo tutaj musi być też ogromna odpowiedzialność i solidarność dyrektorów szkół i wszystkich szkół za właśnie te wartościowe miejsca pracy i czasami właśnie stworzenie szansy zatrudnienia, jeżeli nie w tej, to w innej szkole.